Z pozyskanych dzisiaj środków będzie współfinansowanie budowy drogi transportu rolnego w Centawie, łączącej Centawę, można powiedzieć, z takim przysiłkiem Opaleniec w Centawie. To jest około osiemsetmetrowy odcinek drogi i ten, ta droga będzie po prostu gruntownie wyremontowana, będzie położona podbudowa, nawierzchnia asfaltowa. No i po prostu będzie przede wszystkim użytkowana zarówno no, i rolniczo, ale również właśnie będzie stanowiła niejako też trochę dojazd do, do, do posesji tych mieszkańców, którzy tam e, mieszkają. To jest po prostu droga przebiegająca wśród pól, e, no jak to bywa często na, na wioskach do, do przysiłku i e, bez takiego wsparcia, bez takiego programu, jakim jest Fundusz Ochrony Gruntów Rolnych i finansowane, finansowanie tego, można powiedzieć, regularnie przez samorząd wojewódzki, wiele takich miejsc musiałoby bardzo długo czekać albo być może nigdy by tam drogi właśnie nie powstały. A dzięki temu, że jest taki fundusz, my możemy jako gminy interweniować również właśnie w tych miejscach. Dzisiaj otrzymana, pozyskana dotacja to jest dwieście trzydzieści siedem tysięcy złotych, natomiast realizacja tego zadania szacowana jest na pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych. W zasadzie już jest zrealizowana ta droga, już jest podpisana umowa i my po prostu chcemy to sprawnie w tym roku po prostu zrealizować.